Już po raz dziewiąty kibice z całej Polski stanęli na wysokości zadania. W Trzciance odbyła się kolejna edycja turnieju Gramy z sercem. Charytatywna impreza corocznie skupiająca na hali widowiskowo-sportowej setki osób w tym roku została zorganizowana dla Wojtka i Piotrka.
Chcemy jak najwięcej pomóc dzieciakom z naszej okolicy, dlatego wspólnie myślę, że od tej edycji już będziemy pomagać tylko dwóch bohaterów. Na Biszpartę też damy dwóch i myślę, że tak będziemy do końca świata i jeden dzień dłużej zbierać.
Oprócz dobrej zabawy głównym powodem corocznych spotkań jest zbiórka pieniędzy dla potrzebujących dzieci na rehabilitację i ich leczenie. W tym roku zebrane środki trafią do 11-letniego Piotrka i 5-letniego Wojtka.
Piotruś jest wynikiem skrajnego wcześniactwa. Urodził się praktycznie zdrowy i wszystkie choroby z roku na rok przychodziły. Czyli najpierw w inkubatorze odkleiły się siatkówki, miał operację 3, nie dało się uratować, czyli potem usunięte zostały źrenice u Piotrusia.
Wojtuś choruje na stwardnienie guzowate. To jest tak, że pojawiają się guzy w różnych częściach ciała. Wojtuś ma kilkanaście guzów w głowie i kilka w nerkach. Te w nerkach nie są tak szkodliwe jak w głowie. I były już nawet sprawy rakowe, że już mieliśmy jechać na chemię właśnie z Poznania nas kierowali, bo najpierw Poznań właśnie nas leczył. Ale właśnie w program leczenia nas wprowadzono, tam dostał leki i te leki po prostu mu sprzyjają.
Ideą turnieju jest przede wszystkim propagowanie zasad fair play. Organizatorzy często podkreślają, że barwy klubowe łączą, a nie dzielą. Poprzez wspólną zabawę uczestnicy turnieju dążą do międzyklubowych przyjaźni. To niecodzienne rozgrywki, ponieważ szanse na pochwalenie się swoimi umiejętnościami piłkarskimi mają kibice, którzy zazwyczaj dopingują swoje ukochane drużyny z trybun.
Zbierzemy na pewno dużo pieniążków, które na pewno pomogą.
Każdy jest zwycięzcą, tak?
Przyjeżdżamy w szczytnym celu, jak zawsze. Dobrze się bawić, przede wszystkim jeśli chodzi o integrację, pomoc dzieciom w tym roku akurat dwójce. No i to jest nadrzędny cel takich spotkań.
Oprócz turnieju piłkarskiego akcji charytatywnej towarzyszyło wiele imprez, m.in. turniej brydża czy licytacje. Całość turnieju zwieńczyły koncerty. Gościem specjalnej dziewiątej edycji Gramy z sercem był zespół Golden Life i Kobra Nocka. Aleksandra Lipiec, Telewizja Asta.